Hej, witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu, które zapowiadałem już wcześniej. Tak więc dzisiaj poświęcę to nagranie jednej tylko branży, a mianowicie przyjrzymy się spółkom lotniczym, tak to możemy nazwać, tak więc branży lotniczej, czy już została bardzo mocno dotknięta tym wszystkim, co się dzieje wokoło koronawirusa, tak więc no myślę, że na pewno w dłuższej perspektywie odczują to najmocniej cała branża turystyczna. Zresztą mówiłem o tym w jednym z moich nagrań odnośnie koronawirusa, kiedy pozwoliłem sobie na taką bardziej swobodną wypowiedź już nie w oparciu o wykresy, tak więc myślę, że niestety branża turystyczna dostanie bardzo mocno po głowie w tym roku. Na pewno odbije się to na liniach lotniczych i właśnie dzisiaj przejrzymy kilka spółek lotniczych i zobaczymy, jak mocno już teraz są dotknięte i czy są dotknięte. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, bo może masz okazję zobaczyć zupełnie pewnie inne spółki, które może nigdy w życiu nie widziałeś, to zachęcam do pozostania ze mną i pamiętaj oczywiście o opłacie pay-per-view, czyli subskrypcja i dzwoneczek, łapa w górę i komentarz. Tak więc rzucaj łapę i lecimy z tematami. Na pierwszy ogień przygotowałem dwie spółki, są w tym miejscu, potem resztę zobaczymy. Tak więc mamy Boeinga i widzimy tutaj bardzo mocny zjazd Boeinga, tak więc nawet widzimy, że i tak wygląda on dosyć słabo, bo szczyt był w 2008 roku. Tak więc szczyt tutaj historyczny to było 445, nawet sobie policzmy z czystej ciekawości, tak na szybko, 445, a teraz mamy poziom 218. 218, tak więc 51% przeceniła się ta spółka. Wygląda to naprawdę no słabo, szczególnie w otoczce teraz tego wszystkiego, co się działo, ale pewnie jak większość spółek byśmy przejrzeli teraz, to każda z nich wygląda równie negatywnie, no ale myślę, że ta branża będzie bardzo silnie właśnie na nią będzie bardzo silnie oddziaływać to wszystko, co się dzieje teraz na rynku. Tak więc mamy Boeinga za sobą. Zobaczymy, w którym miejscu się zatrzyma. Na pewno ci, którzy rozgrywali go shortowo, no to mogli tutaj naprawdę się cieszyć, bo kupa kasy była do wyrwania na shorcie z tej spółki, tym bardziej, że już te spadki zaczęły się dużo wcześniej. Zresztą zobaczmy sobie nawet na wykres miesięczny. Już tak naprawdę widzimy, że te poziomy już od kilku miesięcy były w grze. I przejdźmy sobie teraz do AirFrance. Tak więc zobaczmy, co tam u Francuzów ciekawego słychać. Wykres również tygodniowy, tak więc widzimy, że również bardzo dynamiczny zjazd. I również analogiczna sytuacja, bo tutaj AirFrance nawet zleciał bardzo mocno jeszcze w 2017 roku. To było dopiero tąpnięcie dla tej spółki. Tak więc to, jak widzimy, potem było odreagowanie, ale już nie byli w stanie domknąć tego poprzedniego szczytu i teraz oczywiście mamy wielkie odpadnięcie i wyznaczanie nowych szczytów, tak więc 5 Pewnie euro to będzie 5 euro jest na kursie, jeżeli chodzi o AirFrance. Tak więc kolejna spółka z branży lotniczej, która dostała po głowie. I teraz przechodzimy do kolejnych. Tak więc kolejną spółką jest Lufthansa, tak więc nasz zachodni sąsiad i tutaj mamy wykres miesięczny. Widzimy, że naprawdę również wygląda to po prostu mega słabo. Wynik też w 2017, 18 styczniu był punkt kulminacyjny, gdzie mieliśmy maksimum 31 euro. Można powiedzieć, że to jest 31 i zobaczmy, jaki jest poziom nawet teraz. Po tak dynamicznej obsuwie to mamy 10, tak więc naprawdę bardzo mocno już przecenione, 67%, czyli żeby odrobić i wyjść na zero, a niekoniecznie z zarobkiem, to jest 210%, żeby na Lufthansie można było odrobić ci wszyscy, którzy nie zdążyli się ewakuować, tak więc już ta linia traciła dużo wcześniej, no a teraz po prostu sięga już dna, tak więc to są już jej ostateczne wsparcie, jeżeli to przełamią, to naprawdę będzie to wyglądać bardzo słabo i może stanie się atrakcyjna do przejęcia przez polskiego lotu. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Tak więc może polski lot się napali na to, jak Lufthansa już będzie warta grosze, żeby ją przejmować. Co mamy dalej? AmericanAirlines Group. Tak więc tutaj mamy amerykańską grupę lotniczą. Zobaczmy, jak wygląda. Również wykres miesięczny. Też widzimy, że ta branża lotnicza w 2018 roku, ja aż tak mocno jej nie śledziłem akurat co tam się dzieje, ale naprawdę no, coś tam się negatywnego wydarzyło, gdyż jeżeli wiesz co i co tam w tej branży dokładnie siedzi, to widzimy, że już kolejna spółka, która w 2018 na samym początku dostaje bardzo mocno po głowie i ten trend spadkowy cały czas trwa, a teraz wręcz te wydarzenia pogłębiają tylko te spadki, żeby dojść do swoich poziomów wsparć. Tak więc widzimy, że również bardzo silnie American Airlines oberwało, bo z poziomów z 50 potrafi zejść do 16, tak więc to jest bardzo bolesny również spadek. 68% to jest po prostu już kosmos, jeżeli chodzi o tą spółkę. Tak więc no, ten wydźwięk negatywny, ja myślę, że dopiero będzie miał miejsce, tak więc oglądamy te spółki jeszcze przed tym, jak to wszystko tak naprawdę pewnie się rozwinie. Jeżeli chodzi o kolejną spółkę, to mamy Airbusa, tak więc bezpośredniego konkurenta Boeinga i zobaczmy, jak tutaj się wygląda. Tak więc Airbus tutaj bardzo ładnie rósł, wbrew pozorom, jako producent samolotów. Od 2016 roku piął się do góry i urósł naprawdę bardzo ciekawie, bo można go było kupować z poziomów 55 euro, 55 do poziomów maksimum było 139, 139, czyli urósł 152%. Tak więc bardzo zacny wzrost w tak krótkim okresie czasu na dojrzałym rynku. Tak więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Była głęboka korekta po drodze i teraz mamy oczywiście odpadnięcie dosyć głębokie, ale jak widzimy, cały czas jeszcze zmierzamy prawdopodobnie do tych wsparć, bo tutaj raz mamy dołek poprzedni, wsparcie tutaj widoczne, tak więc ciekawe, czy panowie to zrespektują, czy jednak będą chcieli, żeby tego producenta spuszczać niżej. Tak więc kolejny bardzo ciekawy case, no ale obserwujemy pierwszy wykres, który w ostatnich latach rósł, a nie spadał, tak więc to też ciekawy przypadek. Najtańsze linie lotnicze nam zostały, tak więc Ryanair, tak więc zobaczmy, co tutaj ciekawego się wydarzyło. Również ma dosyć ciekawą fazę wzrostową za sobą i spada nam od 2017 roku również, tak więc jest ta branża dotknięta tym spadkiem. Mieliśmy bardzo ładny wystrzał w sierpniu w 2019 roku, kiedy podjechaliśmy do góry. No i teraz oczywiście jest to odpadnięcie, tak więc pytanie, czy te wszystkie loty, które są wstrzymane przez tą linię lotniczą, też przełożą się pewnie na wyniki, na straty, bo te samoloty jak nie latają, przynoszą gigantyczne straty. Tak więc zobaczymy, jak to oczywiście będzie historycznie wyglądać. Warto będzie zapamiętać ten wykres, jak również pewnie odtworzyć sobie gdzieś to historycznie, bo myślę, że na pewno zupełnie inaczej za miesiąc będzie wyglądał ten wykres, czy za dwa, jeżeli już to tak naprawdę będzie gdzieś w cenie. No i na koniec mamy WizzAir, tak więc tutaj zobaczmy, co tutaj się dzieje. Również bardzo ładnie urósł od 2015 roku. Tutaj mieliśmy fajne wyjście w 2017, ruch korekcyjny i teraz mieliśmy praktycznie szczyt nowy w lutym tego roku zapalił, tak więc teraz mamy oczywiście zejście. No, sytuacja myślę, że również się będzie rozwijać bardzo ciekawie na tych spółkach, dlatego w sumie z czystej ciekawości Ci je pokazałem, żebyśmy mogli tutaj mieć pogląd na to wszystko, co się dzieje w tej branży, bo to jest akurat branża lotnicza, ale to nie jest branża typowo turystyczna, bo myślę, że ona też będzie bardzo mocno dostawać po głowie. Zresztą widzimy po Rainbowle u nas, jak sobie odpalisz wykres nawet z GPW, to widzisz, co się dzieje, a to jest tylko zaledwie w moim odczuciu początek, tak więc zobaczymy, co czas nam przyniesie, a myślę, że to będzie bardzo ciekawa branża, kiedy już to wszystko się uspokoi, wróci do normy i myślę, że za parę miesięcy, jak już naprawdę będą mocno zdołowane te spółki, jeżeli w ogóle będą zdołowane, to wtedy mogą być ciekawym tipem pod rozważenie właśnie, żeby tutaj można było coś ciekawego na nich rozegrać. Tak więc daj znać w komentarzu, jak Ty widzisz tą branżę, czy w ogóle kiedykolwiek się przyglądałeś tym spółkom, jak Ty czujesz temat, czy ona rzeczywiście się pogrąży i będziemy widzieć tutaj rekordowe spadki, warto to shortować te spółki, czy lepiej sobie odpuścić, przeczekać i raczej tej branży akurat lotniczej nic nie grozi, tak więc ja jestem ciekawy, czy masz zdanie na ten temat, rzuć w komentarzu, a myślę, że jeszcze w tym tygodniu będzie ciekawa branża też, wszystkie spółki zagraniczne, pokażę dosłownie ich kilka, żeby ten materiał również był krótki, ale myślę, że też będziesz miał okazję zobaczyć spółki, które być może też również nie oglądałeś nigdy. Pomimo tego, że znasz te spółki, tak jak linie lotnicze, na pewno te nazwy wszystkie, które Ci tutaj wymieniłem, Ci coś mówią. Pewnie z niektórych usług nawet korzystałeś, tak więc tak to właśnie prezentuje się. W większości te spółki również są notowane na giełdach, tak więc masz okazję właśnie w tym momencie zobaczyć, czy są silnymi przedsiębiorstwami, silnymi firmami, czy słabość i ten kryzys również ich w tym momencie dotyczy. Tak więc trzymaj się, pozdrawiam Cię serdecznie, na razie, hej.